Hej, siemanko, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Niestety ostatni odcinek z serii zagrajmy w betę, bynajmniej jak na razie.
Let's get this show on the road.
Niestety nie wiem, kiedy będzie dostępna druga część bety. Dokładnie chodzi mi tutaj o dalszą część bety, ponieważ dzisiaj bądź wczoraj została ogłoszona informacja, że beta zostaje... Znaczy dostaliśmy podziękowania za udział w znaczy nie zamkniętej, ogólnie w becie i zapraszają nas do kolejnych bet, które pojawią się w najbliższym czasie. Tak więc mam nadzieję, że coś jeszcze nam uda się nagrać. Jak na razie beta kończy się dokładnie 17, 12 września, czyli już jutro, jak dla mnie, czyli w środę. Nie wiem, co będę potem robił. Zobaczymy. Jak na razie nie miałem dużo czasu, żeby pograć w betę. Troszkę jest to dla mnie bolesne, ale no trudno się mówi. Zresztą wejście na betę graniczy z cudem.
We didn't penetrate their armor.
Szczerze wam powiem. Nie jest łatwo się tu dostać.
We've lost a track.
A, gąski, gąski, standard.
Penetration.
Ale powiem wam, że M48A1, czyli następca Pattona,
They're hit.
może nie ma jakiegoś super walnięcia, ale też i ładnie się nim bije.
We nailed it bad.
Okej, zniknął nasz przeciwnik. Ściana. O, Jack Panzer jedzie. Okej. Okay. Nie, zostaw naszego niszczyciela. Poszedł won.
Looks like that one went right through.
A, zabolało, co? Z tyłu dostałeś. Nie macie. Jest, dobra.
He's gone. Find another target.
Załatwiony. Ups. Ups, ups, to ten z obrotową wieżyczką. Ja tamtemu panu podziękuję. Ale strasznie się gra. Taki wysoki ping jest. U. Załatwili kolegę. Zdążymy nawet dojechać.
Enemy is hit.
O, zobacz, ojej, ten ma obrotową wieżyczkę. Okej. Nieźle. Zobaczmy dalej. Nie żebym był jakimś tam dobrym graczem średniaków, ale jako tako dobrze mi się nimi gra, powiem wam szczerze.
Track hit. They're hit.
Uuu.
That one bounced.
Shit.
We nailed it bad.
O, nie zdążę. Dobra, zdążę. Okej, mamy fraga. Wii. Jedziemy zaciupać obiekta, jeśli nam się uda. Same niszczyciele u nich zostały. No jeszcze is. No nieźle, nieźle. Zobaczmy, że nam się uda. Nie wziąłem sobie jazdy terenowej. To sobie pojechałem. Przydałoby się pojechać tam pomóc, ale... O, nie za fajnie to wygląda. Żegnaj, T110E4. Byłeś dobrym kompanem.
That one didn't go through.
O, shit. Co ja zrobiłem?
We're done for.
Wow.
Everyone get out.
Ale szybko ładuję. Ech, dobra, zobaczymy się na Pattonie. Okej. Mapa Westfield. Tym razem jak na Pattona rzuciło nas w miarę przyzwoicie. Jedynie tutaj te piąte tiery. Może można by tak powiedzieć, że tak nie wpasowały się. Ale sądzę, że one są tylko dla rozrywki tutaj. Chwila! Szturm! Ożeż ty, ja cię kręcę. Na tej mapie jeszcze szturmu też nie miałem. Powiem wam, że troszkę mnie boli to, że Beta została otworzona dla wszystkich, czyli dla Rosjan, dla Amerykanów i dla Europejczyków. Nie jest to za fajne, ponieważ na serwery nie da się wejść, a nawet jeśli już wejdziemy, to zobaczcie. Moja drużyna, mamy tutaj innego Europejczyka, mnie, a w przeciwnej drużynie nie ma, czy jest jakiś? Nie ma żadnego. Tak więc powiedzcie mi, okej, tam skaczą. Uwaga. Miałeś zeskoczyć. Aha. Ciekawe, czemu te mi nie działa przycisk.
We nailed it bad.
No cóż. Dla czemuś nie działa. Jakiś tam swój powód ma. Ja sądzę, że po prostu ta beta dlatego tak szybko została zamknięta, ponieważ oni chcą oni, o widzicie, jakieś bugi się robią, pozbyć się bugów i po prostu wypuścić, znaczy no nie pozbyć, no. Na pewno się nie pozbędą bugów, ale na pewno coś
Looks like that one went right through.
naprawić, jakieś bugi takie naprawdę, jakby to powiedzieć, srogie, mocne takie, co widać od razu.
The loader bought the farm.
No, rykoszet dostał.
Penetration.
Szczerze to zaraz zginę.
Bail out.
Kocham Francuzów.
This vehicle has had it.
Tutaj praktycznie wszyscy nimi jeżdżą. Jak nie ciężkimi, to innymi jakimiś. Tutaj nikt nie chce skoczyć. Co robi ten obiekt? Aha, artylerii szuka. Okej. Dobra, to obrazem czołgu ST-1 skończymy te nagranie. Nie ma co na siłę przedłużać. Tak więc życzę wam miłego grania w aktualną wersję, czyli 7.5. A jeśli pojawią się jakieś informacje na temat dalszej bety, postaram się was o tym poinformować. Tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.